Witam Państwa po raz kolejny na moim kanale Młody Borek. Oczywiście na tym kanale znajdziecie odcinki z Shakes and Fidget. Będziemy grać w tą gierkę, będziemy wbijać. Już zaczynam, już wchodzę i zaczynamy. Mamy, moi kochani, zbrojownię, gabinet magii, wszystko. Popatrzcie, jak to ładnie już wygląda, 33 poziom. I tak, zrobiłem jeden loszek, ale ja wam go pokażę później, tak? Bo ja nagrałem ten loszek na tablecie, moi kochani, no bo nie wiem, tak mi się po prostu zachciało, nie chciało mi się na komputerze nagrywać jeden loszek. Lochy, gdy będę już robił, bo będę robił lochy poza wizją, w końcu będę je robił i będę je zapisywał na tablecie, czyli po prostu każdą walkę będę nagrywał, a jak siądzie, to będzie zapisana ta walka, więc tą walkę z jednym lochem wam wrzucę, chyba że się zapisała ta walka. No widzicie, walka się nie zapisała, a pokonałem. Gdzie to było? Tak, tutaj tego maga, pamiętacie, co nie mogliśmy go pokonać, to pokonałem tego maga. No i tak, moi kochani, dzisiaj jest, jaki dzisiaj dzień jest? Dzisiaj mamy 5 luty i dzisiaj jest piątek. I dzisiaj w środę już była informacja na temat tych eventów i dzisiaj są eventy, są takie eventy. Popatrzcie, jakie zmiany.
Jak leci?
O, tutaj mamy, widzicie, jakie fajne tu rzeczy mamy? Hej Łapserdaku w szelkach i tu mamy, dowiadujemy się, jaki jest dzisiaj event. Oczywiście pamiętamy, że tamte 4 eventy zostały wyrzucone, usunięte z gry i wprowadzono nowy event. Zobaczmy sobie tutaj. Hej Łapserdaku w szelkach, prawdziwa profuzja PD, 2 razy więcej PD za zadania, 2 razy więcej PD z codziennych misji specjalnych i to jest, moi kochani, super, bo na głównym koncie, gdzie mam 420 chyba, no tak, 427 level mam teraz, to miałem tam takie zadanie i jakie zrobiłem, to dostałem 25 milionów expa, 2 razy więcej PD z walk na arenie i to też jest prawda, tam wiadomo, już exp leci na późniejszym etapie gry, na głównym koncie, więc tam dostawałem marne chyba tam, nie wiem ile, ale no mało z areny dostawałem, a gdy właśnie te wydarzenie nadeszło, to dostawałem podwójną taką ilość, więc trochę to naprawdę mi dużo dało, jeśli chodzi o expa. 2 razy więcej PD z Akademii, no i to jest fajne, moi kochani. 2 razy więcej PD z Koła Fortuny, to też jest bardzo fajne. I pupil Omnibum do znalezienia w trakcie wydarzenia. Na jednym koncie pokonałem właśnie sobie Omnibuma i go znalazłem, no. Awkę tu też skończyłem. I druga sprawa. Piękny piasków czasu czas. 10 razy więcej klepsy w gabinecie magii, tak, kupiłem sobie taki, tam na głównym koncie kupiłem sobie oczywiście taką ofertę, bo przerolowałem sobie kilka razy gabinet magii i wypadły mi 100 klepsydr mi wypadło, no to kupiłem sobie 2 razy więcej klepsydr do hazardzisty, no i tak, wiadomo, że hazardzista, ja teraz nie mam dostępnego hazardzisty, ale moi kochani, hazardzista jest No dostępne chyba wtedy, kiedy odblokuje się wieża, wtedy można właśnie zagrać z hazardzistą w te kości, tak? I tam można oczywiście wygrać też klepsydry i jak dzisiaj jest na przykład event właśnie klepsydr i expa, to dostajecie dwa razy więcej klepsydr, jak wygracie klepsydry u hazardzisty. I zdobywaj klepsydry podczas każdego zadania na terenach piaszczystych. I to jest druga sprawa, bo gdy na przykład robiłem awkę, nie? Popatrzcie.
Szukam wyłącznie najlepszych.
Tutaj takie fioletowe zadania są, moi kochani, więc naprawdę koksu. Tak fajnie, fajnie, fajna ta aktualizacja, moi kochani, naprawdę bardzo fajnie to zrobione jest wszystko. I tutaj powiedzmy, że tu przy jakimś zadaniu było i tu wam się klepsydra pojawiała. Jak było jakieś, nie wiem, jakaś miejscowość, bo tu są te miejscowości, miasto Teges, Kraina Erogeni czy Góry Koronkowe i jak jakaś była piaszczysta, właśnie piaszczysta wyspa, no to tu obok była klepsydra i mogliśmy zabrać zadanie z klepsydrą, wiedząc, że ta klepsydra na pewno nam wypadnie, bo tutaj właśnie była, mówię, pokazana i można było ją zabrać. I tak z tego eventu, na razie taki event jest. Fajnie tu jest wszystko pokazane, moi kochani, mi się to podoba. Mi się naprawdę bardzo podoba, ale wróćmy do naszej postaci, bo mamy 43% klasera, 33 poziom, 43% klasera, jest bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony. 54% jeśli chodzi o maga, 51% jeśli chodzi o zwiadowcę. Tu też chodzi o wojownika, moi kochani, widzicie? No i już to wygląda ciekawie, tylko nie mamy tych broni, tak? Tych w ogóle broni nie mamy, ale powolutku będziemy zaczynać, moi kochani.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa.
No tak, tutaj mówi główny lektor, jeśli chodzi o tutaj tego pana. No i moi kochani, właśnie, 43% klasera to jest świetny wynik. Mi się bardzo podoba ten wynik, moi kochani. No dobry jest, postaram się robić te ataki, wiadomo, co 8 minut, co 10, nie wiem ile są te ataki, chyba co 10 minut są do zrobienia.
Cześć!
No i moi kochani, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Czy zakręciłem doktorem? Tak.
Witaj!
Widzicie? I tu jeszcze jest koło, że tu macie dwa razy expa, widzicie? Tu macie dwa razy expa i wam się to świeci. O, widzicie? Piszę dwa razy. O, widzicie? Więc takie są eventy. No fajne, wydaje mi się, że fajne. To wszystko jest zrobione.
Witam!
No i dobra, i co tu? No i mamy oczywiście tutaj wpakowany gem. Jak wygląda z twierdzą sytuacja? Bardzo dobrze. Twierdza na szóstkę. O, mogę sobie salkę rycerską. O, no to bardzo dobrze. Proszę bardzo. I tak, kopalnia na drugim, skarbiec na pierwszym, akademia na pierwszym, twierdza na szóstym, kwatery robotników na szóstym, chata na piątym, kamieniołom na piątym, koszary na pierwszym. Zrobimy sobie dzisiaj jakieś ataki, jeśli chodzi.
Aha, czyli 3 ataki złe. Super, no. Ale dobra, robimy sobie teraz lochy, moi kochani, bo wiecie, że na pewno czekacie na lochy. Tak się zastanawiałem, czy kupić te 300 grzybów, ale jakoś mnie zniechęciło. Nie wiem, czy będę kupował, czy nie.
Chodź no.
Jeszcze się zastanowię. Jeszcze się, moi kochani, zastanowię, czy kupować, czy nie, bo już powiem wam, miałem sobie kupić, wziąłem pieniądze, bo akurat szedłem gdzieś, miałem sobie kupić właśnie ten pakiet, ale jednak się rozmyśliłem. Nie wiem dlaczego. Nagle po prostu nie chciałem sobie kupić, nie wiem. Dobra, lecimy. Czyli teraz mamy 34, zobaczmy najsłabszy poziom. Kurde, 32, to chyba to zaatakujemy. Spróbujemy zrobić sobie coś w tych lochach, proszę bardzo. Zobaczmy lochy tu. Czy on będzie miał 1000 uników? Jak będzie miał 1000 uników, to ja cię kręcę, nie? Możemy to przegrać i będzie problem. Ale liczę jednak, że nie przegramy. A teraz będzie unik, no wiadomo. I tak do końca. O nie, pięknie. Rękawice, 34 poziom. Dostaliśmy, moi kochani, rękawice, ale no... Te rękawice mi się nie przydadzą. I tak. Siłę jedną sobie weźmiemy. A co? Nic nam nie szkodzi. Poczekamy sobie jeszcze tutaj na atak, żebyśmy na przykład mieli do klasera coś, nie? No i tak, tu już wszystko jest w gildii. Jak to wygląda w gildii? No, moi kochani, w gildii to wygląda średnio. Ludzie mają... Ja w ogóle zauważyłem, że ludzie mają strasznie przeciętne klasery. To jest dramat, jak ludzie mają z tymi klaserami. No bo nie chcę po prostu ludziom się robić tego klasera. To jest fakt, że naprawdę klaser jest ciężką rzeczą. Widzicie? I dodało nam 5% za tego potworka, nie? Więc potworki też nam dają procent do tego. No do klasera, bo popatrzcie, jest tutaj taka zakładka jak potworki. O. No i macie. Tutaj nieznalezione. Tutaj nieznaleziony misiek. Tu i tu, widzicie? No i tak sobie chodzicie. O, tu mam wszystko mam, tu nie mam tego. Tu nie mam tu. Ale w końcu pewnie będziemy znajdować, no moi kochani. Jeśli chodzi o potwory, to jest 18% za... 18% tylko. Kosztowności 50%. Takich naszyjników nam brakuje, takich nam brakuje, takich, moi kochani, troszkę dużo. Troszkę nie mamy zbyt dużo. Widzicie? Cienko to wygląda, ale spokojnie, przecież za niedługo, moi kochani, dalej będziemy robić. Zaatakujemy sobie tego berserka. Możemy to przegrać i tego się boję. Że niestety możemy to przegrać. Ale nie, wygrywamy, moi kochani. Co byśmy przegrali? Dostaliśmy, o widzicie, plus 2 do klasera. Co tu się buguje? Dobra, wio. Dobra, moi kochani, lecimy dalej. Czyli chwileczkę, muszę wyciszyć mikrofon na chwilę.
Dobra, już jestem, wszystko w porządku. Dobra, moi kochani. No i co? No i chyba tyle w tym odcinku by było, no bo to nie ma już co robić, nie? No nie ma już co robić, no tak jak mówię, twierdzę, nazbieraliśmy, wszystko fajnie wygląda. No tutaj w gabinecie nic ciekawego.
Cześć.
Tu co? Tu też nic ciekawego nie ma, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że po prostu zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wam się spodobał ten odcinek, bo naprawdę warto. No i moi kochani, teraz nie będzie odcinków codziennie, bo naprawdę codziennie nie ma co nagrywać. Chyba żebym kupił grzyby, nie? Jakbym kupił grzybki, no to wtedy odcinki by mogły być codziennie, bo by była awka i codziennie, nie? Więc to bym... Zastanowię się nad kupnem, bo to jest, słuchajcie, teraz jeszcze jest... Kurde, moi kochani, teraz jest jeszcze więcej klepsydr do zdobycia, więc bym sobie troszkę przerolował i byśmy zdobyli 100 klepsydr, nie?
Rozejrzyj się.
I byśmy sobie pomijali zadania, moi kochani. Zastanowię się nad kupnem i to na poważnie, ale dobra. Na razie to tyle w tym odcinku, dziękuję. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.